Witajcie, witajcie ogrodnicy, ogrodniczki. Chciałem Wam tak z raniutka, szybciutko pokazać, jak mi się udało wygrać walkę z tutaj z tym mini kiwi. Wyciąłem, kto wie, to wie, oglądał na ostatnim filmiku, jak tu był problem. Zobaczcie, mini kiwi oplotł taką deseczkę i bardzo mocno się wbiła, ale jakoś się udało. Zobaczcie, problem jakby się rozwiązał, chociaż no w dużym stopniu tu było, zobaczcie, zagrożenie, że no po prostu się to mini kiwi tutaj udusi, no ale jakoś to wyszło, soki dalej krążą. Tu taką zaczepkę dałem też ostrożnie, taką troszkę na gumie. Trzeba będzie ją też z czasem poluzować, żeby też się nie zaczęło wbijać za mocno. No i zobaczcie, mini kiwi tak się prezentuje. Zostało pobielone. A właśnie, w tytule filmiku po co pobieliłem, tak? Konar tutaj tego mini kiwi, tej actinidia arguty ostrolistnej. No po to, moi drodzy, żeby się wolniej soki nagrzewały w tym okresie teraz marcowym, kwietniowym. No z tego względu, żeby troszkę może opóźnić rozwój pąków kwiatowych, tak? No bo wiadomo, że mini kiwi bardzo będzie narażony na te przymrozki wiosenne, kwietniowe. No i mam nadzieję, że to troszkę te 8, może 10 dni, to, że jest biały pień, troszkę tu będzie odbijał te promienie słoneczne, troszkę te soki tak szybko się nie nagrzeją. Ale zobaczymy, czy to będzie skuteczne. Piszcie w komentarzach. W każdym razie ja to dziś w tym roku stosuję jako eksperyment taki ogrodniczo-przyrodniczy. Zobaczymy. Całe drzewko tak się prezentuje, więc myślę, że i tak dużo lepiej wygląda niż wcześniej. Troszkę to przypomina troszkę drzewko w końcu. I piszcie w komentarzach, czy to coś się z tym, czy to się uda, czy będziemy w tym po prostu roku jedli mini kiwi. Cześć moi drodzy, pozdrawiam.